Magazyn żużlowy. W każdy poniedziałek od osiemnastej piętnaście wyniki, statystyki, rozmowy, przegląd prasy żużlowej i konkursy.
Reklama.
Sport żużlowy na antenie Radia Elka wspiera Apart Hotel, Apartamenty Leszno przy ulicy Niepodległości pięć, w w w kropka apartamenty leszno kropka com.
Żużlowych emocji fanom czarnego sportu dostarcza wyłączny sponsor magazynu żużlowego, dealer samochodów Peugeot, firma B and B. W B and B czeka pełna gama samochodów Peugeot osobowych i dostawczych, oryginalne części i profesjonalny serwis. Najwyższej jakości usługi blacharskie i lakiernicze dla wszystkich marek. B and B. Zapraszamy do salonu i serwisu w Lesznie przy ulicy Poznańskiej dwadzieścia siedem oraz do serwisu w Gostyniu, ulica Poznańska trzydzieści trzy.
Reklama.
A teraz na antenie Radia Elka magazyn żużlowy. Przypomnę, że można go słuchać oprócz nadajników naziemnych w internecie na elka kropka p l. Prawy górny róg, tam jest player, można nas słuchać. A teraz Michał Konieczny.
Dzień dobry, witam w naszym tradycyjnym poniedziałkowym magazynie żużlowym w bardzo trudnym dla nas wszystkich czasie. A w piątek ukazał się komunikat władz żużlowej Ekstraligi mówiący o tym, że dwie pierwsze kolejki rozgrywek zostają przełożone. Zatem na dziś inauguracja tegorocznej walki o obronę tytułu drużynowych mistrzów Polski rozpocznie się dla Fugo Unii Leszno siedemnastego kwietnia na własnym torze pojedynkiem z zespołem z Lublina. Oczywiście, jak wiemy, sytuacja jest bardzo dynamiczna i same władze żużlowej Ekstraligi wspominają w tym komunikacie, że o kolejnych swoich decyzjach poinformują do pierwszego kwietnia. A co z tymi pierwszymi dwoma odwołanymi kolejkami? Podano daty ich rozegrania i tak Fugo Unia na zaległy mecz pierwszej kolejki pojedzie do Gorzowa w niedzielę dwudziestego szóstego kwietnia, a pojedynek w Lesznie ze Spartą Wrocław ma odbyć się w piątek dwunastego czerwca. Także Główna Komisja Sportu Żużlowego poinformowała o przełożeniu inauguracji rozgrywek pierwszej i drugiej ligi oraz eliminacji Złotego Kasku. W tym przypadku nie znamy jednak nowych terminów. A co w tym czasie robią żużlowcy leszczyńskich Byków? O to zapytałem menadżera drużyny Piotra Barona.
Każdy wykonuje gdzieś tam na własną rękę to, co, co może, żeby podtrzymać gdzieś formę i, i generalnie w czas oczekiwania każdy czeka na to, co się wydarzy dalej.
No wiadomo, to też apel od zawodników, aby rzeczywiście kto nie musi, niech nie wychodzi z domu.
No oczywiście, że tak. No. Każdy jest o zdrowych zmysłach, gdzieś tam próbuje się zabezpieczyć, żeby, żeby gdzieś nie wyłapać czegoś, nie chorować, nie, też przede wszystkim nie zagrażać innym i to jest najważniejsze.
Czy nasi Australijczycy są w Polsce, czy są na Wyspach Brytyjskich?
Są na wyspach.
Jeżeli chodzi o, naszych tutaj polskich zawodników. Rozumiem, że kontakt telefoniczny cały czas jest i od czasu do czasu wymieniacie uwagi, rozmawiacie.
Cały czas mamy z sobą kontakt, gdzieś tam i WhatsApp, i telefony, ale mamy grupę stworzoną, więc cały czas możemy dyskutować i gwarantuję, że cały czas rozmawiamy i nawet w tych niezbyt ciekawych czasach fajnie, bo kupę śmiechu jest.
Czyli co, pozostaje nam czekać, no tak samo jak czekają kibice.
Oczywiście, no nic innego nam nie pozostało. Czekać, aż się wszystko wyklaruje i, i wtedy brać się do roboty.
To była moja dzisiejsza rozmowa z Piotrem Baronem, a w środę, oczywiście minioną środę, udało się w Lesznie odjechać pierwszy, no i jak na razie ostatni trening na stadionie Smoczyka. Dominik Kubera, jeszcze młodzieżowiec leszczyńskich Byków. Dziś no w sumie taki dosyć ważny chyba dzień, bo drugi trening co prawda, bo pierwszy był w Rawiczu, ale pierwszy na stadionie Smoczyka.
No tak, super było. Po raz pierwszy fajnie przejechać się na Smoczyku i mamy wreszcie swój tor do dyspozycji. Możemy bardzo dużo jeździć, więc super.
No, to dobra wiadomość, zła jest taka, że wirus atakuje i tak do końca wszyscy jesteśmy w niepewności, kiedy rozpoczną się rozgrywki, bo i memoriał Smoczyka odwołany, i sparingi.
No dokładnie tak. No to jest rzecz, na którą po prostu nie mamy wpływu, do której musimy się dostosować, zadbać o e, własne bezpieczeństwo, więc no co zrobić? Nam pozostało wskoczyć na motocykle, e, rozjechać się jak najlepiej przed nadchodzącym sezonem.
Jak oceniasz te pierwsze kółka tu na Smoczyku?
Fajnie, jeździmy prosto, później w lewo, później znowu prosto. Myślę, że standardowo. No, myślę, że bardziej chodzi o to, żeby e, przypomnieć sobie jazdę, e, której w sumie nie musimy sobie przypomnieć, mamy to tutaj w genach, ale e, fajnie jest sobie tak odświeżyć e, swoje ułożenie na motocyklu, poczuć na nowo motocykl, więc e, próbujemy.
Czyli mimo przeciwności losu takich zewnętrznych, nic się nie zmieniło, zawsze w lewo.
No takie już nasze życie.
Dominik, co chciałbyś przekazać tym wszystkim kibicom, którzy z niecierpliwością czekają na pierwsze zawody, na pierwsze sparingi i na pierwsze turnieje?
E, no cierpliwości chciałem życzyć wszystkim i e, wytrwałości, oby e, w zdrowiu.
Co ze sprzętem, czy coś, jakieś nowe silniki, coś nowego?
E, tak, e, mam, będę miał na ten sezon dwa nowe silniki. E, jedna jednostka napędowa będzie od pana Ryszarda Kowalskiego, jut-, druga od pana Jarosława Krawczyka, więc e, no co, będziemy jeździć, trenować, sprawdzać i testować.
I czekać na wyjaśnienie sytuacji.
No dokładnie.
Kolejny z leszczyńskich byków, Jarek Hampel, już po pierwszych kółkach na Smoczyku. Rozumiem, że stęskniony za stadionem Smoczyka, ale te pierwsze kółka były już wczoraj na stadionie w Rawiczu.
I kontynuujemy dzisiaj e, te sesje treningowe.
Wykorzystujemy ten czas e, tej dość dobrej pogody, w sensie, że nie ma deszczu, więc będziemy e, jeździć ile się da. Także no, to już się zaczęło na dobre, można powiedzieć, jeśli chodzi o te wszystkie kwestie treningowe, no bo jeśli chodzi o to, kiedy będziemy startować, to tak naprawdę dzisiaj nie wiemy.
No właśnie, tak troszeczkę w zawieszeniu to chyba nie pomaga w przygotowaniach, w takim nastawieniu mentalnym, bo jednak nikt z nas nie wie tak naprawdę, kiedy wyjedziemy na dobre do rozgrywek ligowych.
Zdecydowanie jest to taka trochę dezinformacja, bo sytuacja jest dynamiczna, zmienia się niemalże z dnia na dzień. No my na ten moment skupiamy się na tym, żeby jeździć, trenować jak najwięcej, bo jest taka możliwość póki co, więc jak największa ilość jazdy dla nas to jest na początku sezonu najważniejsze.
Ale rozumiem, że ty jesteś gotowy do wyjazdu, gotowy do sparingów. W razie gdyby zapadły inne decyzje, w każdej chwili można wskoczyć na motocykl i jechać.
Tak, dokładnie tak. Teraz tylko właśnie, żeby tej jazdy było jak najwięcej, żeby wjechać się w motocykl, żeby posprawdzać cały sprzęt i później będziemy czekali na możliwość startów.
A co Jarek miał do powiedzenia na temat tego leszczyńskiego toru?
Nic się nie zmieniło, kompletnie nic się nie zmieniło. Także no, wszystko jest tak samo, jak było do tej pory. Tak to wygląda.
Już niestety albo stety, senior Bartek Smektała, kolejny z leszczyńskich byków. Bartek pierwszy dziś wyjazd na tor stadionu Smoczyka wieczorową porą i tak na dobrą sprawę nie wiadomo, kiedy będzie ten najbliższy ligowy czy sparingowy. Jesteśmy w zawieszeniu.
Tak, to duży, duży problem dla nas, dla całej Polski, zresztą dla całego świata. Co, co tu dużo <laughs> więcej powiedzieć? Korzystamy z tego, co możemy i mimo wszystko fajnie chociaż sobie samemu pojeździć. Póki co odwołane są sparingi, ale miejmy nadzieję, że wszystko, to wszystko, to wszystko się szybko zakończy.
Tor idealnie, oczywiście czego byśmy sobie życzyli wszyscy, tor idealnie przygotowany jak na warunki takie wiosenne, pozimowe.
Tak, bardzo, bardzo dobry tor. Byliśmy przygotowani, że pierwszy wyjazd na tor, ten tor będzie taki troszkę, no gdzieś tam taki, nie, można powiedzieć, nie do końca, a się okazuje, że mamy piękny tor. Wszystko w ogóle się układa fajnie, tylko ten wirus nam pokrzyżował plany.
Co dziś testujesz? Jakiś silnik z ubiegłego roku, czy coś nowego?
To jest jednostka, którą chciałbym używać w tym sezonie, ale póki co to są jazdy, ja przede wszystkim łapię luz w mojej jeździe, ale na sprzęt nie mogę narzekać. Bardzo dobrze jestem przygotowany do tego sezonu, także jestem optymistycznie nastawiony.
Wczoraj Rawicz, dziś Leszno. Dwa troszeczkę różne tory, no ale właściwie na każdym warto spróbować kilku okrążeń takich próbnych.
Tym, tym bardziej na początku sezonu, tak? Gdzie, gdzie tej jazdy jest Ta jazda jest potrzebna i korzystamy, tak jak tutaj przed chwilą rozmawialiśmy, korzystamy z tego, co możemy.
Bartek, no tak się składa, że i wy w zawieszeniu, i w zawieszeniu kibice, no właściwie jakieś słowa otuchy warto by było im powiedzieć. Czekamy, sytuacja jaka jest, każdy widzi.
E, Musimy się przede wszystkim uzbroić w cierpliwość. E, Najważniejsze, żeby to po prostu już się zakończyło. E, Miejmy nadzieję, że wszystko wystartuje zgodnie z planem. E, Te, te sparingi nadrobimy, ale żeby ta, ta liga nie była e, przesuwana.
Piotr Baron, menadżer Fogo Unii Leszno, pierwszy trening jeszcze trwa, wszyscy zadowoleni. Pogoda idealna, tor też idealnie przygotowany, wszystko byłoby super, gdyby nie ten wirus.
No tak, ale my się musimy skupić na naszej pracy, więc treningi przebiegają na razie normalnie. Następny pojedziemy w piątek i szykujemy się do sezonu.
Dziś czekaliśmy, aż komisja, która weryfikuje tor, zejdzie z toru, obejrzy stadion. Wszystko wypadło pomyślnie, no i właściwie jak oni zeszli, to motocykle wyjechały na tor.
No tak, musieliśmy poczekać za zgodą, dostaliśmy zgodę, więc podjęliśmy próbę i jeździmy.
Czy widać takie rozluźnienie w drużynie, no bo póki co każdy wie, że ten sparring nie będzie ani jutro, ani pojutrze. Mecze ligowe też pod znakiem zapytania.
Ja wiem, czy rozluźnienie, na razie to jest jazda i zabawa tym, że zawodnicy mogą sobie y, pobawić się. Myślę, że jeszcze trochę czasu zaczniemy testować. Nie ma rozluźnienia, to jest normalna rzecz.
Jak dalej będą teraz wyglądały plany treningowe?
No, w piątek będziemy mieli jeszcze jeden trening i po niedzieli podejmiemy decyzję, co dalej.
Przypominam, że ta rozmowa była nagrana oczywiście w minioną środę, no i te plany treningowe były takie, a nie inne. Życie niestety napisało inny scenariusz. Kolejny z leszczyńskich byków, Janusz Kołodziej. Uśmiech na twarzy jest, rozumiem, że zadowolony jesteś i ze sprzętu, i z toru.
O, przed tym w ogóle jeszcze bardzo długa droga, jeśli chodzi o sprzęt i, i gdzieś tam moje doświadczenia tegoroczne dwa tysiące dwudziesty. Ale cieszę się przede wszystkim z tego, że mogę już siedzieć na motocyklu i jeździć razem z naszą całą drużyną.
Ten tor dzisiaj, można powiedzieć, super, aż chciałoby się rozegrać jakiś sparring, jakiś turniej.
Tak, oczywiście, e, ale żeby było bezpieczniej, pojeźdźmy sobie, pojeździmy jeszcze sobie kilka treningów, żeby się rozjeździć, dobrze się poczuć na motocyklu i, i wiadomo, że zawsze po zimie człowiek jeszcze nie jest tak rozruszany, tym bardziej spięty po tych ciężkich ty, zimowych treningach. Na dodatek sprzęt też musi się trochę e, rozluźnić, bo wiadomo, że nowe ramy są zazwyczaj sztywne, więc e, no, wszyscy potrzebujemy ruchu.
Czy coś jeszcze zmieniło się w twoim sprzęcie, w twoim teamie od e, ubiegłego roku, czy od ostatniej naszej rozmowy?
Tak, są, są y, może niewielkie zmiany, ale są. Y, mam y, dwóch nowych mechaników, jeden jest powiedzmy nowy stary, y, drugi jest mój kolega, trzeci chłopak to jest ten, który był w tamtym roku.
E, małe, sprze- małe zmiany w sprzęcie, e, kosmetyczne, ale może do przodu, czas pokaże. E, jak nie zdadzą egzaminu, to po prostu wracamy do tego, co było w tamtym roku.
Janusz, no niestety wszyscy jesteśmy w takim zawieszeniu, bo właściwie nie wiemy nic. Wiemy, że w piątek będzie trening, jeżeli dopisze pogoda, a dalej olbrzymi znak zapytania.
No dokładnie tak. E, obyśmy nie zwariowali wszyscy z tego wszystkiego. E, jakoś mam wrażenie, że to nie jest takie groźne. E, obyśmy wrócili, wrócili do prawdziwej takiej samej rzeczywistości, jak była wcześniej. E, ale może to są takie chwile, że trzeba właśnie doceniać to życie, jak jesteśmy zdrowi, jest wszystko dobrze. Musimy czasami cofnąć się do tyłu, przypomnieć sobie, że jednak zdrowie jest najważniejsze i iść do przodu.
Do pierwszego kwietnia wiemy, że żadnych sparingów nie będzie, żadnych imprez żużlowych. Czy zastanawiałeś się, co będziesz robił, jak e, będziesz zachowywał się, aby podtrzymać formę?
No, jak najwięcej trenował.
No a jeżeli te treningi byłyby też zakazane, bo też taka możliwość jest.
No, oby nie, no to kurczę, trzeba by znaleźć jakieś zamienniki, ale to nigdy nam nie zastąpi motocykli. Wiadomo, można rowery i tak dalej, no mam nadzieję, że tego nikt nie, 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 nie wiem, gdzieś tam nie zabroni. Eee, no ale co zrobić? Oby, trzeba być po prostu dobrej myśli, no bo ja sobie tego nie wyobrażam.
Janusz, a jakieś słowa otuchy dla tych wszystkich kibiców, którzy no tupią wręcz i czekają na te pierwsze już prawdziwe wyścigi, co mają oglądać gdzieś zapisy poprzednich spotkań ligowych tego złotego jednego, drugiego, trzeciego sezonu w wykonaniu leszczyńskich byków?
Eee, no nic, bądźmy dobrej myśli. Eee, co roku gdzieś tam dawaliśmy radę, były różne choroby, były różne sytuacje życiowe i tak dalej, ale co nas nie zabije, to nas wzmocni, mam, mam, mam takie wrażenie. Więc no cóż, my robimy wszystko, żeby jak naj, naprawdę jak najwięcej jeździć, trenować, a kibice, mam nadzieję...
Niech oglądają, niech powtórki oglądają.
No dokładnie, ale też niech trzymają kciuki, że się w końcu zobaczymy za niedługo na stadionie.
Młodzieżowiec F G Unii Leszno, Szymon Szlauderbach, pierwsze kółka na stadionie Smoczyka już za tobą. No, mina wesoła. Rozumiem, że czekałeś na ten dzień.
No oczywiście, bardzo czekałem na ten dzień. Znaczy, no byliśmy też wczoraj w Rawiczu i właśnie wczoraj było to rozpoczęcie tego sezonu w Polsce, ale co nie zmienia faktu, że bardzo, bardzo super jest pokręcić kółka tutaj na Smoczyku.
Trochę niestety jesteśmy w zawieszeniu, bo właściwie na dobrą sprawę nie wiemy, co przed nami.
No dokładnie, no trochę tutaj się nawywijało, ale no nie myślę o tym i tam skupiam się na tym, żeby te treningi tutaj dobrze przebiegały i jak najlepiej e, zacząć ten sezon, żeby też e, moja sylwetka była dobra i motocykle były dobrze dostrojone. A co będzie, to zobaczymy. Trzeba tylko trzymać kciuki, żeby było wszystko dobrze.
Póki co jak najwięcej treningów, jak najwięcej rozjeżdżenia.
Dokładnie tak, no Jest okazja, to trzeba korzystać, nie ma co siedzieć w domu, tylko trzeba jak najwięcej jeździć, żeby wiadomo, ten sezon dobrze zacząć i dobrze w niego wejść.
Co chciałbyś powiedzieć tym leszczyńskim kibicom, którzy tęsknią za żużlem?
No muszę im przy-, muszę przyznać, że super jest tutaj na Smoczyku i też brakuje tych kibiców, ale, ale no, trzeba wierzyć w to, że wszystko, wszystko jednak się wyjaśni, wszystko się ułoży i, i ta liga ruszy. Może z lekkim opóźnieniem, ale wiadomo, przy pustych trybunach to nie ma co jeździć, bo to nie jest ten sam żużel. Dlatego trzymajmy kciuki, żeby w Polsce i na świecie wszystko się ułożyło i ten żużel wrócił do takiego, jaki kiedyś był.
Co ze sprzętem?
No sprzęt na razie spisuje się bardzo dobrze, wiadomo, te pierwsze treningi to bardziej chodzi o to, żeby ciało ułożyć na motocyklu i nabrać tej, tej płynności. Ale motocykle myślę, że są bardzo dobre, bo wymieniliśmy prawie wszystko. Wszystko jest nowe, odpowiednio przygotowane, silniki te nowe czekają. A myślę, że wszystko będzie dobrze i, i motocykle będą jechały i ja będę jechał.
Kapitan leszczyńskich Byków Piotr Pawlicki, gotowy, rozumiem, do sezonu jak najbardziej. Dziś pierwszy trening na Smoczyku, no ale reszta pod znakiem zapytania.
Tak, no fajnie, że w końcu udało nam się wyjechać. E, dokładnie, no dzieją się nie, nie, niefajne rzeczy na świecie, także no wszystko będzie zależeć pewnie od tego, jak to będzie przebiegać. E, e, czy w ogóle wystartujemy w pie-, w pierwsze kolejki, bo sparingów już e, nie ma, me-, memoriału też, także na razie pozostaje nam trenować tutaj na zamkniętym stadionie i cieszyć się z tego, że możemy pojeździć.
Pogoda idealna, tor też idealny, aż chciałoby się rozegrać jakieś zawody.
Tak, no jeszcze może pogoda nie jest idealna, bo już pa-, palce delikatnie przymarzają. E, kiedy my mamy w ogóle taką, jakby można nazwać, e, chorobę drgań, gdzie, gdzie jednak te palce szybciej, e, nasze marzną i robią się takie sine, blade, więc, e, jeszcze nie do końca bym pomyślał o tym, żeby się ścigać, tym bardziej, że jesteśmy dopiero po, jeszcze nawet nie po drugim treningu. E, mamy sporo jazdy jeszcze przed sobą, więc, e, spokojnie będzie czas na to, żeby powalczyć.
Widziałem tam notes, zeszyt, skrupulatnie notowałeś dane z dzisiejszego treningu.
E, tak, tak, od dłuższego czasu w sumie odkąd, e, pamiętam, tata zawsze uczył mnie, żebym notował wszystko w zeszycie i tych zeszytów już mam sporo. E, a dzisiaj już tak, mam maszyny, które, które można przetestować, pojeździć na nich i no, zapisać dane odnośnie tego, co, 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 co na torze się dzieje, bo, e, bo takie temperatury też nas pewnie czekają.
Coś nowego dzisiaj testowałeś?
Nie, nie, mamy jednostki akurat z tamtego roku, ale one są i tak, tak, e, dobrymi jednostkami, prawie jak nowymi, więc, e, więc, e, szybko się jeździ. <laughs>
Piotr, co chciałbyś powiedzieć tym wszystkim kibicom, którzy tęsknią, przestępują z nogi na nogę, czekając na te e, pierwsze ściganie na Smoczyku, które nie wiadomo tak na dobrą sprawę, kiedy nastąpi.
No tak, tak jak wcześniej powiedziałem, no co bym powiedział, trzeba się uzbroić w cierpliwość i e, czekać na te pierwsze mecze, no, e, a mam nadzieję, że w sumie za miesiąc będziemy już jechać pierwszą ligę i, i ten stadion tutaj zapełni się e, tak jak zawsze prawie do, do, do pełna.
My oczywiście tak samo jak Piotr Pawlicki mamy nadzieję, że za miesiąc wszystko ruszy, ruszy ta żużlowa Ekstraliga i uda się wygrać ten bój z koronawirusem. Dziś dziękuję Państwu za uwagę. Jednocześnie informuję, że za tydzień magazynu żużlowego na pewno nie będzie. A co dalej zobaczymy. Jeszcze jedna uwaga, to co powtarzają żużlowcy, to co powtarzają sportowcy. Zostańmy w domu, bez potrzeby, nie ma co wychodzić gdzieś do miasta, aby, no, nie daj Boże, nie złapać tego paskudnego koronawirusa. Zatem do usłyszenia za jakiś czas.
Reklama.
Sport żużlowy na antenie Radia Elka wspiera Apart Hotel, Apartamenty Leszno przy ulicy Niepodległości pięć, w w w kropka apartamenty leszno kropka com.
Żużlowych emocji fanom czarnego sportu dostarcza wyłączny sponsor magazynu żużlowego, dealer samochodów Peugeot, firma B and B. W B and B czeka pełna gama samochodów Peugeot osobowych i dostawczych, oryginalne części i profesjonalny serwis. Najwyższej jakości usługi blacharskie i lakiernicze dla wszystkich marek. B and B. Zapraszamy do salonu i serwisu w Lesznie przy ulicy Poznańskiej dwadzieścia siedem oraz do serwisu w Gostyniu, ulica Poznańska trzydzieści trzy.
Reklama.
Radio Elka. Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.